Mma bądź na bieżąco, Bartosz Urbański, a z nami jest sprawca całego zamieszania, prezes Paweł Jóźwiak. Witam, prezesie.
Dobry wieczór, witam wszystkich serdecznie.
Prezesie, troszeczkę zawrzało dzisiaj na ważeniu, bardzo fajnie to się oglądało. Jakie to dla prezesa jest odczucie, wrażenie po tym ważeniu?
Przepraszam, zasłoń w gardle, bo gadam dzisiaj dużo. No wydaje mi się, że ważenie nie jest tylko po to, żeby zawodnicy się zważyli, tylko to jest taka już przystawka do jutrzejszego widowiska, taki przedsmak emocji. No i wiadomo, trzeba sprzedawać emocje, tak? Czasami te emocje się udzielają, jak widać, niektórym zawodnikom, czasami też jest wesoło, no ale my jesteśmy profesjonalistami, to wszystko tak zabezpieczamy, żeby nigdy, nawet jak te emocje się wymkną spod kontroli, żeby nigdy nikomu nic się nie stało, także uważam, że było fajnie, to już jest przedsmaczek jutrzejszego święta sportu walki.
Mateusz Rębecki słynie jako oaza spokoju i taki naprawdę pokorny zawodnik, a tutaj było widać, że troszeczkę ta zniewaga, te rozglądanie się przeciwnika gdzieś tam sprawiło, że nie popuścił.
Zgadza się, ja już się wyluzowałem, już myślałem, że nic się nie wydarzy tego wieczoru, już straciłem czujność, nawet ten pas trzymałem u góry, podszedłem na spokojnie, a tu nagle, ku mojemu zaskoczeniu, no Mateusz wybuchł, tak? No może to w głowie mu siedzi, że ten Argentyńczyk już wcześniej w trailerze nazwał go krasnoludkiem, wiadomo, Mateusz nie jest zbyt wysoki i na pewno go to drażni, jak ktoś mu to wypomina. No jest ambitnym człowiekiem, spokojnym, ale jak widać do czasu już walka coraz bliżej, emocje u niego coraz większe, no i nie wytrzymał, się zdenerwował. No, dobrze, szybko żeśmy to zabezpieczyli, ochrona szybko zareagowała, nikomu nic się nie stało, także to chwilowe emocje i tyle. No, były też elementy śmieszne, tak? Marcin Łazarz, który ostatnio coraz więcej o nim się mówi w kontekście walki, gdzie użył tak zwanej słynnej czystej buły. No i dzisiaj przed tą walką, żeby rozładować te napięcie i dodać troszeczkę humorystyki, dał czystą bułę właśnie Wojtkowi. Wojtek się zrewanżował, powiedział, że też ma dla niego czystą bułę, aczkolwiek da mu ją dopiero jutro, także było fajnie i przyjemnie.
Nie oszukujmy się, czasy są jakie są, mamy XXI wiek, czas internetu, czas youtuberów, więc mi się wydaje, że takie elementy, pikanterii, które troszeczkę są wprowadzone do świata sportu i do tej karty czysto sportowej, która jest desygnowana walkami naprawdę świetnych fighterów, sprawi, że no, ten nasz sportowy tryb i nasze sportowe gale będą w stanie się w przyszłości bronić.
Zgadza się. Show must go on.
Show must go on. Dzisiaj ochrona jak najbardziej tutaj dała radę. Jak wy to robicie, że tutaj zawsze każdy ogień zostaje zgaszony w mgnieniu oka?
Słuchajcie, mamy do czynienia z zawodowymi sportowcami, no i musimy jakoś to zabezpieczyć, tak? No, dzisiaj na szczęście to się odbyło w kategorii lekkiej, no ostatnio było trochę trudniej, bo to była kategoria praktycznie ciężka, no jak widać Mateusz, który słynie z szybkich interwencji, Mateusza Rębeckiego wyniósł niczym piórko, <laughs> no, także mamy dobry staw, mamy dobry background, to dobre zabezpieczenie, także jesteśmy spokojni.
24 godziny do walki, już emocje pewnie powoli puszczają. Wszyscy zawodnicy zrobili wagę, więc czekamy tylko na starcia. Jakie Prawie wszyscy.
Znaczy prawie wszyscy, tak, bo tam z Czanem była mała zadyma, wczoraj wylądował na sorze, na ostrym dyżurze i dlatego już nie było sensu, żeby dalej ciął tą wagę, bo walka byłaby zagrożona. Jego organizm tak zareagował bardzo silnym bólem w podbrzuszu, ale jest twardym wojownikiem i jutro wyjdzie i na pewno da dobrą walkę.
A czy prezes wie właśnie, co było przyczyną? Czy to było po prostu przestrzelenie z biciem wagi, czy to gdzieś tam jakieś aspekty, o których nie wiemy?
Nie, no to organizm tak zareagował na bicie wagi, tak, miał złe wyniki, tam wiedziałem, że nadnercza źle pracowały i parę tam innych rzeczy. No nie jestem lekarzem, żeby się wdawać w szczegóły, no ale po prostu organizm tak zareagował bardzo silnym bólem brzucha, teraz już jest w porządku, nic go nie boli, no ale dalsze cięcie wagi miało się z celem, tym bardziej, że brakowało 600 gram, tak stosunkowo niewiele w przebiegu walki to nic nie zmieni, a szkoda było ryzykować.
Jak najbardziej. Zdrowie zawodników przede wszystkim. Zapowiadacie zwiększoną intensywność wydarzeń. W tym roku na pewno będzie tego dużo. Powiedz nam, jak ty podchodzisz do tego, do przygotowywania kart. Czy to są karty przygotowywane zawczasu, czy to jednak wszystko jest szyte na miarę, szyte na bieżąco na galach?
Nie, no już na bieżąco pracuję 2-3 gale zawsze do przodu, tak? Już robię sobie takie szkice, zarysy i potem tylko najwyżej dopieszczam te karty.
A czy możemy się spodziewać jutro jakichś oficjalnych ogłoszeń, jakichś takich perełek na najbliższą galę?
Tak, jutro ogłosimy kolejną galę i pierwsze nazwiska.
No dobrze, prezesie, to ja nie będę zatrzymywał. Bardzo fajnie się oglądało dzisiaj te ważenie i mi się wydaje, że pomoże to na pewno sprzedaży. I liczymy na to, że Fen jako federacja dalej będzie broniła się przed federacjami freakowymi, które no coraz mocniej się rozpychają, trzeba przyznać, na tym rynku.
No takie czasy, no ale my wierzymy w sport i będziemy dalej robić swoje.
Show must go on i wierzymy w sportowych zawodników.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich serdecznie i zachęcam do zakupu pay-per-view na stronie fenmma.tv. Wszystkiego dobrego, piąteczka, pozdrawiam.
Dziękuję, pozdrawiam. O.